Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale w dzisiejszym haulu wyprzedażowym. Kochani, jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Projekt trzysta sześćdziesiąt na początek, dwa elementy. Kochani, ja je tutaj przymocowałam, ale oczywiście będę je jeszcze sobie rozmieszczała. Zastanawiam się, czy wszystko tutaj dla Was przygotowałam, ale wydaje mi się, że tak. Mam też trochę butów do sprzedania i zacznę właśnie od nich. Kochani, będę brała niektóre z półek tutaj, żeby już nie rujnować niczego. E, więc tak. Jako pierwsze takie czerwone szpilki z pomponem założone tylko raz. Są w stanie idealnym, niezniszczone w ogóle. E, pomponik jest świetny. Jeżeli Wam się podobają, to będą na sprzedaż właśnie dzisiaj. Jeszcze tylko dodam, że hole lumpeksowe są specyficzne, hole wyprzedażowe, przepraszam, dlatego że stylizacje tutaj są pokazane w jak najprostszy sposób. Tylko niektóre z tych stylizacji, ewentualnie jak jakaś rzecz była już przeze mnie wcześniej nagrywana, to ja sobie z haulu jakiegoś lumpeksowego daną stylizację kopiuję, więc te filmy to tak z przymrużeniem oka. Natomiast w normalnym haulu lumpeksowym inaczej bym te rzeczy wystylizowała. To musicie wiedzieć. Dobra, to te buty jako pierwsze. Może od razu torebka, bo tutaj mam ją pod ręką, więc czerwona kopertówka, bo ostatnio narobiło mi się czerwonych kopertówek bardzo dużo, więc już wystarczy, tak mi się wydaje. Znając życie, jak jeszcze jakąś znajdę w sklepie, która będzie jakaś taka inna, to, to pewnie ją kupię. Ale dobra, postanowiłam, że o tę jedną jest ich za dużo. Jeżeli chodzi o tutaj o ten pasek, to jest on nieodpinany, więc też jest taki krótszy, ale słuchajcie, jeżeli macie na przykład dłuższy jakiś taki pasek, to bez problemu możecie sobie tutaj dopiąć, ten schować i, i jakby przedłużyć sobie, wydłużyć innym paskiem, bo ten jest dość krótki, także nie ma tutaj problemu. Ta torebka jest taka satynowa, no to jakaś taka powiedzmy a la kokarda, lekko błyszcząca, także to jest torebka jedna jedyna dzisiaj.
Kochani, szpilki panterkowe, włochate. Marka też jest bardzo dobra, tych szpilek. Podam to w opisie na Vinted, już teraz nie będę tego czytać. Także jeżeli czegokolwiek będziecie chciały się dowiedzieć, to dla osób zwłaszcza nowych, które jeszcze na przykład albo które od jakiegoś czasu mnie dopiero oglądają, to jeżeli coś Was tutaj zainteresuje, to zainteresuje, przepraszam, to tylko i wyłącznie wpiszcie do mnie na Vinted. Dlatego, że jak ja dodaję te rzeczy, to nie jestem w stanie odpisywać i na Vinted, i tutaj na, na moim kanale, i jeszcze na Instagramie. Także jeżeli jest sobota, haul wyprzedażowy, to piszemy ze sobą na Vinted, ok? I tam Wam wszystko podam, czy coś jest, czy czegoś nie ma, czy ewentualnie jakieś szczegóły dotyczące danej rzeczy. Także dobra, te szpilki, więc tam się wszystkiego dowiecie, wysokości i tak dalej. Kochani, więc jeżeli chodzi o buty, to to wszystko jest. Dwie pary. Wydawało mi się, że miałam ich więcej, ale dobra, jeżeli, jeżeli tutaj nie pokażę, nie pokażę ich jeszcze jakichś, to po prostu na Vinted się pojawią, a jeżeli nie, to w przyszłości w jakimś haulu wyprzedażowym, bo wydaje mi się, że jeszcze coś przygotowałam, ale nie jestem pewna. Dobra, przechodzę teraz już do ubrań, a właściwie nie do ubrań, jeszcze do dodatków. <laughs> Dobra, dzisiaj mam taki pokręcony dzień. Mam taki szal, jakby taką chustę, powiedzmy, bardzo ładnie mm, ozdobiona. Takie dość ciekawe klimaty, ale już tych chust, tego wszystkiego mam bardzo, bardzo dużo. To jest taki też szal, e, no nie wiem, no może się to przydać, jeżeli ktoś lubi przede wszystkim. Ja to tak wiecie, różnie. Raz lubię, raz nie lubię, ale ogólnie stwierdzam, że na przykład jak wieje, jak jest taka pogoda, ni to ciepło, ni to zimno, to taki szal rzeczywiście nie dość, że jest mega ozdobą, to jeszcze jest nam trochę cieplej. Także już nie będę tego zdania powtarzała, że więcej szczegółów i wszystkiego dowiecie się w opisie na Vinted. To już nie będę tego powtarzała, bo mam tendencję do powtarzania tego zdania. Kochani, teraz taki blazer, taki żakiet jakby, to jest materiał bardzo taki cienki, znaczy bardzo cienki, no taki cieńszy, czyli typowo wiosenny kolor pomarańczowy zahaczający o czerwony. Więc taki kolor nietypowy lub też, hmm, jakby go nazwać, no nie, nie jest ceglasty, broń Boże, nie jest ceglasty. To jest rozmiar szesnaście. Mamy dużo guzików, z przodu proste mankiety, ogólnie bardzo prosta forma, z tyłu tak się prezentuje, dłuższy i na przykład jeżeli ubierzemy sobie pod niego jakąś sukienkę, to może też on być taką jakby e, sukienką. Mam nadzieję, że moje stylizacje zdążą się wyświetlać, bo mam trochę tych rzeczy i chciałabym trochę przyspieszyć, żeby jak, żeby, mm, jak najszybciej Wam te tutaj rzeczy pokazać, przedstawić, bo to jest haul wyprzedażowy, a i tak wszystko jest zawarte na Vinted, także tam będziecie wszystko wiedziały, co i jak. A jeszcze coś chciałam Wam powiedzieć. Boże święty, mam tyle zawsze dla Was rzeczy do przekazania i dobra, w międzyczasie może.
Teraz, kochani, taki płaszczyk krótszy, dość krótki bym powiedziała, marka Lipsy London. W środku jest fajna dusza, taka panterkowa, włochata, cieplutka, milutka, jakby taka polarowa, więc jest on naprawdę bardzo przyjemny. Ozdobiony jest taką um, czarną, takim warkoczem jakby, wiecie, i to fajnie wygląda, więc jest taki dopracowany ten płaszczyk. Ja wolałabym, żeby był na mnie dłuższy, jest troszeczkę na mnie za skąpy, jeżeli chodzi o długość rękawów, no jakoś nie do końca się w nim dobrze czuję. Z tyłu tak się prezentuje, to jest taki, ja bym powiedziała, że to jest taka X S-ka na małe S, a tak naprawdę to muszę zobaczyć, jaki to jest rozmiar. Zobaczcie, jaka przepiękna kokarda, taki wieszaczek. Zwracam uwagę na wszelkie szczegóły. Mamy dwie kieszonki, mamy też tutaj mm, pasek, który zobaczcie, w jaki sposób jest, jakie tu jest rozwiązanie. <laughs> On jest tak jakby przerwany w połowie, no i składa się z dwóch części, które są zapięte guzikami. Coś, coś takiego ciekawego. Ten płaszczyk naprawdę jest bardzo, bardzo ciekawy. No, gdyby był większy, nawet taki w rozmiarze X L, to bym z miłą chęcią w nim chodziła. Kochani, taka bluzka wykopana, wygrzebana właściwie z mojego kartonu, wygrzebana to może brzydko brzmi. Ehm, znaleziona po latach, po latach, odkryta po latach. Kolor różowy, można sobie z nią pokombinować na takiej zasadzie, że jest tutaj sznurek, można sobie to bardziej ściągnąć. Jeżeli ze mną zostanie, to powiem Wam, co ja z nią zrobię. Wytnę sobie tutaj na pewno ten dół, właściwie wyrównam do tej siatki. Tutaj jakby u góry to zostanie, więc ja ją sobie troszeczkę zmodyfikuję. Z tyłu tak się prezentuje, więc ona ma potencjał. A teoretycznie, jeżeli ktoś nawet nie ma jakichś zdolności krawieckich, czy też nie lubi szyć na maszynie i tak dalej, wystarczy, że będzie miał nożyczki i gwarantuję, że jeżeli zastosujecie ten mój patent, czyli obetniemy to, obetniecie to, ta, tak jak ja Wam tutaj mówię, taką wizję moją przyszłościową, jeżeli ta bluzka ze mną zostanie, to naprawdę mm, będzie ta rzecz zupełnie inaczej wyglądała. No ale może komuś podoba się w takiej wersji. Taka prosta, w sumie prosta. Ehm, taka ta rzecz jest, no niby tu coś tutaj się dzieje, ale jest ogólnie taka stonowana. E, teraz, kochani, taka sukienka szeleszcząca, śmiechem, żartem. E, no ona jest niby w moim rozmiarze, ale mam też takich sukienek sporo. A to dostałam od mojej cioci, a to znalazłam w swoim kartonie, jeszcze innym, nie tym, którym wam, który Wam prezentowałam. Także tych sukienek mam bardzo, bardzo dużo, a okazji na horyzoncie żadnych takich nie widać. No to jest typowo sukienka taka już wieczorowa, więc ja już nie będę jej przemycała do codziennych stylizacji na miłość boską, także no zobaczcie, jak ona się prezentuje z tyłu, tak wygląda, więc to jest sukienka bez pleców. Przede wszystkim to mi też przeszkadza, ja strasznie nie lubię sukienek bez pleców, dlatego że ja się w nich źle czuję. Po prostu ja mam wrażenie, że ta sukienka chodząc mi spadnie. Taki dyskomfort odczuwam, wiecie, nigdy nie lubiłam bez pleców czegoś. Jeżeli już, to zakładam, jak wiecie, pod spód koszulę i to się wtedy trzyma. No ale pod taką sukienkę koszuli nie założę.
bo no średnio, no chyba że na Wigilię na przykład, no tak, no, no na Wigilię, biała koszula pod spód, to jeszcze by ładnie ta sukienka wyglądała, no taka wieczorowo, wieczorowo-wigilijna, mm, nie wiem, no można pokombinować. Słuchajcie, jeszcze do tej sukienki jest, chciałam to pokazać jakoś ładnie, ale chyba ta stylizacja nie wyszła za dobrze. Natomiast ogólnie sukienka jest naprawdę spoko. I tutaj mamy jeszcze taki, taki powiedzmy, no szalem tego nie nazwę, wiecie o co chodzi. Także to jest w zestawie. Teraz, kochani, marynarka, żakiet w kolorze błotnym. Przepiękny jest ten kolor szaro, taki, taki nie wiem, nietypowy. <laughs> Szaro nietypowy. Jest to żakiet oversize'owy na mnie, więc forma taka większa, bardzo ładnie wygląda. Uważam, że będzie dobry dla każdego. Tak mi się wydaje, to jest moje zdanie. I powiem Wam, że no coś w sobie ten żakiet ma. Jeżeli ze mną zostanie, no to będzie zmiana guzika, bo ja bym tutaj widziała złoty. Złoty guzik, taki większy, przepięknie będzie ta marynarka wyglądała. Z tyłu tak się prezentuje, więc to jest to taka prosta rzecz, prosta marynarka, prosty krój, jeden, jeden guzik tylko tutaj mamy, ale można sobie ją też fajnie wystylizować. Jest taka stonowana, no nawet dość ciekawa. Ja, jak wiecie, lubię bardziej takie kolory, tak jak mam na sobie tę marynarkę, ostatnio ją kupiłam, bardzo mi się podoba. Zobaczcie, ona ma takie bardzo fajnie wy, wycięte, nacięte rękawy i, i to, to powoduje, że no, ona mi się przez to bardzo podoba. Teraz taki żakiet. No i tutaj celowo wywinęłam te mankiety, ale jeżeli Wam się one nie podobają, nie spodobają, to możecie nosić to w ten sposób, na zasadzie takiej samej, jak mam na sobie ten żakiet. Tu też są takie nacięcia, więc to fajnie wygląda, bardzo mi się to podoba. Natomiast tutaj też niegłupio wygląda i ciekawie taka wersja, taka opcja. Więc czarny z beżem. Coś jest w tej marynarce fajnego, ona ma coś w sobie takiego dość um, intrygującego. Słuchajcie, mam bardzo dużo czarnych marynarek. Nagrywałam ostatnio dla Was czarny film, czarny film, można tak powiedzieć, z czarnymi rzeczami, więc widziałyście, ile tych czarnych rzeczy mam, a to była tylko garstka tego, co ja po prostu posiadam w kolorze czarnym. Więc ten żakiet też stwierdziłam, że e, chciałabym przekazać dalej. <laughs> Po prostu z tyłu tak się prezentuje. Kochani, on jest w rozmiarze szesnaście. Jeżeli chodzi o jego skład, to jest tutaj metka, także wszystko Wam powiem. Nie no, wszystko będzie na Vinted i tyle. Kochani, podobała Wam się ta bluzka w listki, więc ona dzisiaj tutaj jest. Naprawdę jest dość ciekawa i już mówię od razu. Gdyby ktoś pytał, to już odpowiadam w tym momencie, że te listki są materiałowe, bo ona może wyglądać jakby, mm, znaczy Wy tego na przykład nie widzicie, one mogą Wam się wydać, że to jest plastik. Tak ja na początku też widziałam, tak myślałam w sklepie, jak ją zobaczyłam, ale to jest, to są materiałowe listki, słuchajcie. No więc tak, ściągacze przy rękawach, tutaj mamy taki ściągacz, to jest dość ciasne, więc tego na ramionach nie ma szans, żeby to założyć. Żeby tak sobie, wiecie, na zasadzie jak taka hiszpanka, to tak raczej nie dacie rady tego założyć, więc musi to być w taki sposób, w jaki Wam się wyświetli w stylizacji.
Z tyłu ona tak się prezentuje. No i na dole jest też e, ściągacz. No ewentualnie dół można sobie troszeczkę podnosić, po, do dołu opuszczać. Także to jest jedyna taka regulacja, jeżeli chodzi o tę bluzkę. E, kochani, i powiem Wam tak, na niej napisany jest rozmiar M. W życiu się z tym nie zgodzę. Nie zgadzam się z tym. To jest rozmiar X S na S. To nie jest żadna M K na sto procent. Kochani, taki płaszczyk. Mam ym, dwa takie płaszczyki i teraz tak, jak wiecie, już gdzieś staram się powoli odłożyć ciepłe rzeczy. E, poodkładałam z futra, spadł śnieg. Z powrotem kilka futer wyjęłam, bo były mi jednak potrzebne, więc taka jest mieszanka u mnie teraz w szafie. E, trochę ciepłych, trochę, e, trochę takich letnich, wiosennych rzeczy. No ale ta pogoda też, no ale ta pogoda też jest taka ni taka, ni siaka, nie wiadomo jaka, więc no spoko, że jest tyle ubrań różnych, że można sobie po prostu to wszystko dopasowywać do kaprysów naszej polskiej pogody. Moi drodzy, no i tak, wracając do tego płaszcza, <laughs> bo powinnam o nim tutaj jednak coś powiedzieć. To jest chyba płaszczyk wełniano-kaszmirowy, z tego co pamiętam, już Wam mówię. Tak, kaszmir i wełna owcza. Bardzo miły, bardzo porządna jest ta wełenka. On teraz jak najbardziej się Wam jeszcze przyda, sprawdzi się rewelacyjnie. Jest taki oversize'owy, więc um, będzie dobry dla każdego, tak uważam. Jeżeli ktoś lubi luźniejsze, no to tak jak ja noszę normalnie, to jest mój rozmiar, to jest X S, coś takiego, ale też noszę takie sobie większe rozmiary, bo lubię na przykład luźniejsze płaszcze. To po prostu zależy od tego, jak Wy się w danej rzeczy czujecie. Z tyłu tak się prezentują, też jest bardzo prosty. Zaletą i taką ciekawą opcją są tutaj kieszenie, które zapinane są na zamki, więc coś ciekawego, nic tam tutaj stąd nie wypadnie. Bardzo komfortowy podczas robienia zakupów, na przykład w lumpeksie. Chowamy sobie kasę do, <laughs> do kieszeni, zapinamy, nikt nam tego nie ukradnie, nie musimy targać ze sobą torebki. Mamy otwarty umysł i mamy dwie wolne ręce do tego, aby nazbierać po prostu pięknych ubrań w lumpeksie. Kolejna rzecz to jest taki błyszczący żakietoblezer, tak to nazwijmy, trochę przyspieszę, dlatego że jeszcze sporo rzeczy zostało, a już się rozgadałam. W przypadku tamtego płaszcza niepotrzebnie tutaj się, chociaż nie wiem czy niepotrzebnie, no nieważne, teraz muszę się skupić. Kochani, więc tak, czarny, błyszczący, taka wersja bardzo świąteczno, taka sylwestrowa, karnawałowa, tak dalej, ale jak wiecie, można sobie też to przemycić do stylizacji jak najbardziej wiosennych, kwestia dobrania odpowiednich dodatków, no ale na przykład też wiosną, latem chodzimy na przykład na jakąś kolację, czy też, no po prostu to zależy gdzie, kto co lubi nosić i tyle.
E, kochani, komuś się ta sukienka bardzo spodobała ostatnio, więc dzisiaj ona tutaj jest. Jest to bardzo ładna sukienka, to już mówię od razu, ma taki dość duży rozporek, z tyłu zapinana jest na zamek. Mam ostatnio bardzo dużo sukienek, aż chyba za dużo. Natomiast też w odcieniach takich czerwonych, czerwieni, to tego też się mi bardzo dużo narobiło. No i dobra, ta jest w rozmiarze czterdzieści dwa, to co widzę na pierwszy rzut oka to od razu mówię, nie będę tutaj się doszukiwać żadnych metek. Także takie wzory zwierzęce, no bardzo ładna jest, fajne klimaty i em, tak jak mówię, ona jest w rozmiarze czterdzieści dwa, ale na mnie też jest dobra. Zakładamy sobie pasek, czy też można by było nosić to bez paska, to jest kwes- wszystko kwestia indywidualna, każdej z nas. Teraz, kochani, taka czarna sukienka ostatnio była w filmie z moimi ulubionymi rzeczami, ale słuchajcie, jak ja się bardziej tak zagłębiłam w te moje sukienki, okazało się, że mam trzy e, takie na ramionczka sukienki, takie powiedzmy basicowe, no i też stwierdziłam, no nie, no nie, no aż trzy to mi nie są potrzebne, słuchajcie. A te też się komuś podobała, nie z tego filmu ostatniego, tylko jeszcze wcześniej, jak ja ją pokazywałam, to wiem, że ktoś o nią tam pytał, także ona dzisiaj jest, ja już wybaczcie, nie pamiętam, bo ja jestem jedna, was jest więcej, więc kochani, musicie tutaj jakby same śledzić to wszystko i w momencie, kiedy ja coś pokazuję, to piszcie na Vinted po filmie i, i tyle. I się tam dogadamy. Dobra, z tyłu ona tak się prezentuje. Także basicowa rzecz, ale słuchajcie, jest bardzo komfortowa, bo jest taka mm, bardzo elastyczna i ona fajnie się dopasowuje do sylwetki. E, kochani, kolejna rzecz to jest coś takiego, czego Wam jeszcze nie pokazywałam. Mam to też już dość długo. E, wygrzebane, wygrzebane, nie, nie, nie wygrzebane, znalezione, odnalezione, odkryte w moim kartonie. Słuchajcie, to jest taki swetro, no blazer taki powiedzmy, to jest skórzane, tak mi się wydaje, jeszcze to sprawdzę. A tutaj mamy dzianinę, taki sweter, swetrowa wersja. To jest dość ciekawe, kolor taki khaki, nie, nie khaki, właściwie taki ciemny, zielony, taka zgniła trochę zieleń może, nie wiem, ale bardzo ładnie to wygląda w połączeniu ze złotymi guzikami. Nie brakuje żadnego guzika, tylko ja już tego nie zapinałam. Na mnie też to jest takie oversize'owe. Jeżeli to ze mną zostanie, no to, ym, to będzie zwężone delikatnie, bo pamiętam, że ja miałam to zwężać, a ogólnie rzecz biorąc, kiedyś planowałam to, że to będę obcinała i miałam z tego robić projekt. Taki projekt, że miała z tego wyjść mini, krótka, taka ultra krótka spódnica. Miała być w środek wszyta biała podszewka, właściwie to taka halka jakby, tak mniej więcej Wam powiem. Spódnica miała z tego materiału być na biodrach, mniej więcej, żeby zakrywała pupę. No i biała halka miała wystawać taka z koronką i tutaj u góry, jak spódnica się kończyłaby na biodrach, to też miałaby być ta biała halka przedłużeniem stanu, wydłużeniem, czyli taki projekt miałam na, w głowie. No ale że nie mam czasu, stwierdziłam, że to dużo tych rzeczy leży Jako, czekają na takie, żeby zrobić z nich projekty i też do przeróbek. No i kochani, a góra miała być tak po prostu obcięta, to miał być taki komplet. No, ale dobra, zobaczymy. Może Wam się spodoba akurat, a jak nie, no to kiedyś to zrobię, bo to jest bardzo ciekawy projekt. Byłby bardzo ciekawy projekt. Blazer taki krótszy, krótsze rękawy i on ma taki kolor um, troszeczkę wpadający w neon, tak bardzo delikatnie. Forma taka pudełkowa, krótsza rzecz, czyli na przykład on może bardzo ładnie wyglądać do skórzanej spódnicy z wysokim stanem, do ołówkowych spódnic z wysokim stanem, będzie bardzo fajnie ta rzecz wyglądała. Do spodni z wysokim stanem, no też, ale takich bardziej eleganckich bym powiedziała, więc to jest taka moja propozycja. Tutaj nie ma metki żadnej, ale dobra, zobaczymy, czy coś tam w środku będzie. Jeżeli tak, to Wam oczywiście to powiem. Teraz sukienka taka cekinowa, bardzo fajna, dzianinowa. Ona też jest taka rozciągliwa, bardzo fajnie się dopasowuje do sylwetki. Nic tutaj nie prześwituje, bo pod spodem mamy jeszcze taką halinkę, która jest dość mięsista, więc sukienka jest naprawdę porządna. No i powiem Wam tak, ona wygląda jak taka chuda glizda, ale ona się tak rozciąga fajnie, że dopasowuje się do sylwetki idealnie. Poczekajcie, bo tutaj muszę sobie poprawić. Dobra, nic tutaj nie widzę, także też wszystko w opisie musimy pojawić, bo no, nie mam pojęcia, co to takiego, co to takiego jest. Kochani, aksamitna, bordowa taka sukienka z perełkami, one Wam nie poodpadają. To już mówię od razu, prałam ją w pralce, nic się z tymi perełkami nie stało, suszyłam ją w suszarce elektrycznej, też się nic z tym nie stało, także jest to sukienka sprawdzona. Z tyłu zapinana jest na zamek, ja miałam ją zwężać i to mówiłam w filmie, taka drobnostka, ale nie mam czasu na taką drobnostkę, a może komuś sukienka się po prostu przyda. Teraz, kochani, taki kombinezon. Będzie bardzo ciężko mi go tutaj pokazać, zwłaszcza jak będę robiła zdjęcie na Vinted, to też będzie to ciężka sprawa. Nie założyłam tego kombinezonu, bo jest totalnie na mnie za mały. Właśnie o tym, co Wam kiedyś opowiadałam, że ta odległość tutaj od kroku do po prostu do końca tutaj, wiecie o co chodzi, także on jest na mnie za mały. Ja tego wam, wam, wam bym nie pokazała, bo widać by mi było po prostu mm, pupę. Dosłownie, więc on jest na mnie niedobry. Tylko Wam powiem, że <laughs> on jest w rozmiarze trzydzieści cztery, no i dlatego zawsze przeważnie kombinezony, które są takie mniejsze, są na mnie niedobre, bo zawsze ta, tutaj ta długość jest nie okej, nie, niedobra. <laughs> Po prostu. Rękawy mamy mm, takie proste, ale mamy dużo tutaj perełek. No i z tyłu wygląda mm, w ten sposób. Zobaczcie, mamy tutaj u góry zapięcie, gołe plecy, więc to jest taka bardzo, bardzo ekstrawagancka rzecz. No, a miałam nadzieję, że to będzie na mnie dobre, bo na przykład chciałabym to sobie na jakąś wycieczkę wziąć, na jakieś wakacje, do tego, wiecie, koturny na przykład, słomiany kapelusz, ja to tak widziałam. Co z tego, że długi rękaw, ale tutaj jakby, wiecie, no taki wieczór, już to pod wieczór gdzieś tak widziałam, że to ubieram, ale niestety to jest na mnie Niedobre. Kolor to jest taki mm, ekri jakby wpadający w złoty, taki złoty połysk na tym jest. Kochani, teraz taka kamizelka, jej też nie pokazywałam, długość Wam dokładnie podam, czy nie będzie z nią stylizacji. Ona jest taka haftowana, taki klimat boho trochę indiański, jak ja to nazywam, frędzelki, zdobienie w postaci haftu, z tyłu tak się prezentuje, ona jest taka, przypomina w dotyku zamsz. Mamy tutaj zapięcie w postaci jednej haftki, także jest możliwość zapięcia. Moja propozycja jak zwykle, założenie tego na odzież wierzchnią, założenie tego na przykład na jakąś koszulę. Wy dobrze wiecie, co z tym po prostu zrobić. Kochani, teraz bardzo oryginalny sweter, on jest naprawdę świetny. Ja z niego wycięłam środek, tak jakby była tutaj zniszczona, e, zniszczony kawał materiału, który był obrzydliwy, już to Wam mówiłam, a sweter teraz jest naprawdę świetny, e, taki jak od projektanta. No i ostatnio sobie w tym sweterku chodziłam, zakładałam mm, czarny golf, pasek czarny, jak trochę cieplej się zrobiło i bez żadnej odzieży wierzchniej. Z tyłu tak się prezentuje, on jest taki stonowany w takim pięknym kolorze, nie wiem co to jest właściwie za kolor, szaro-beżowy. Jest taki, no nie wiem, ale to jest coś takiego, takie pogranicze. Także tyle, jeżeli chodzi o ten sweter. Ma mega głęboki dekolt, to trzeba coś pod spód ubrać. Kochani, teraz taki sweter, który znacie, cardigan, który jest ze mną bardzo, bardzo długo. Zawsze kojarzy mi się z marką Chanel, z, kim, z projektantem z najwyższej półki, z czymś takim bardzo eleganckim, no takie miałam odczucie. Jest to naprawdę taki sweter porządny. W dotyku przypomina szlafroczek, taki fajny, milutki. Także coś takiego biało-czarny, duże guziki, z tyłu tak się prezentuje, także znacie go bardzo dobrze, on się pojawiał już u mnie wielokrotnie, jest ze mną naprawdę bardzo, bardzo długo. No ale przyszła pora na niego, bo ostatnio coś go nie noszę i tak on sobie leży, smutny taki, a może komuś by się akurat przydał. Tylko kochani, mówię już od razu, on był zwężany i nie było tutaj ze środka nic wycinane, więc yy, tego już się nie da rozpruć, to już na pewno nie, dlatego że on jest tak pstrokaty, że tej, tego szycia nie widać, więc można sobie ten sweter zepsuć. Natomiast no i on się tak nie rozciąga za bardzo. Troszeczkę może, on był tak dopasowany do mnie. Więc tutaj będą wymiary takie na płasko, no to dodamy sobie jeden centymetr tylko, ewentualnie jakiegoś tam, e, wiecie, że rozciągnięcia. Kochani, teraz taka włoska sukienka. Ona może wygląda nie za fajnie, niezbyt przekonująco, ale na żywo jak się ją ubierze, to jest nawet spoko i powiem Wam, że tutaj można by było założyć sobie do niej jakieś dodatki, na przykład czerwony pasek ja bym tutaj widziała, ale dobra, już nie kombinowałam, bo to jest haul wyprzedażowy, więc zobaczcie, ona jest dość taka szeroka, bo to jest większy jakiś taki rozmiar, to jest włoska sukienka.
Tak tutaj jest napisane. Też, żeby prać to ręcznie, natomiast ja to prałam w pralce, nic się z tym nie stało. No i tak jak widać, jeżeli komuś się podoba, może komuś do zdjęć by taka sukienka się przydała, albo też wiosną, jeżeli ktoś lubi taki szary, popielaty kolor, bo ona właśnie w takim kolorze jest, ona pięknie by wyglądała z fuksją, z jakimiś takimi mocniejszymi też dodatkami, więc można sobie z nią pokombinować. Jest pasek, ja sobie go związałam, więc sukienka teoretycznie jest na mnie dobra, <laughs> można tak powiedzieć, ale ogólnie zobaczcie, jest taka mm, szersza. No i już mówię od razu, ja mam pod spodem ubraną taką halkę, taką halkę sukienkę, dlatego że ta, ta sukienka jest prześwitująca. Nie ma tutaj żadnej halki, więc musicie coś na pewno pod, pod nią zakładać. Kochani, teraz takie dziwadło. Wiem, że tutaj też dużo osób lubi takie rzeczy, bo już ode mnie macie kilka takich dziwnych rzeczy. No i dzisiaj właśnie coś takiego a la mm, hrabia Dracula. Z tyłu to się tak prezentuje, to jest kolor taki złoty, środek mamy pomarańczowy. No, to jest takie, nie wiem co, taki blazer po prostu. No to albo się komuś będzie podobało, albo nie. Jeżeli nawet się komuś nie spodoba, no to, no to ja i tak bym się na to nie, nie obraziła, nie obraża, nawet jakby ktoś w komentarzu napisał, że to jest paskudne i tak dalej, ja się na to nie pogniewam. Każdy ma prawo jakby wyrażać swoje zdanie, swoją opinię, bo nie każdemu się wszystko podoba, słuchajcie, i to jest prawda. No ale po to na tym świecie jest tyle pięknych rzeczy, że mamy tak naprawdę możliwość wyboru i to jest, to jest chyba najpiękniejsze, że każdy może ubierać się tak, jak chce i to jest właśnie, o to chodzi w tym życiu i tyle. Także nie obrażę się, ale to jest naprawdę bardzo fajne. No, mi na przykład to się bardzo podoba. Wiecie, że ja lubię takie rzeczy, zresztą nie muszę tego tłumaczyć, bo, bo to jest oczywiste. Kochani, mam jeszcze dla Was taki płaszczyk. On jest fajny, naprawdę jest fajny, taki centkowany. Komuś też się ostatnio spodobał. Jest to taki bardzo miły materiał. On jest naprawdę tak przyjemny, jak taka bawełna, no nie wiem, coś takiego milusińskiego. Z tyłu tak się prezentuje, jest taka patka, on jest dość krótki. E, też jest na mnie taki oversize'owy. E, to jest rozmiar osiemnaście. Mm, no ale bardzo dobrze się w nim czuję, mimo wszystko, że jest taki większy. Dusza jest piękna, zobaczcie, taka satynowa. To wszystko pięknie wygląda dzięki temu. No i wzory też są takie, mm, te kolory, to jest ogólnie taki pstrokaty płaszczyk, ale jest ta pstrokacizna taka stonowana. Jest on taki bardzo, bardzo stonowany, bo to jest szary beż, więc jeżeli komuś się podoba, to będzie na pewno zadowolony. Kochani, ostatnia rzecz na dzisiaj to czarny płaszczyk, taki vintage, oversize'owy, który ma fajną duszę i jest ona, to jest podpinka, którą możecie sobie odpiąć i będziecie mieć płaszczyk wiosenny. Już o tym mówiłam, ten płaszcz się pojawił ostatnio. Jednak mam jeszcze dwa czarne płaszcze, jak się okazało, a o nich zapomniałam. O jednym pamiętałam, ale dwa wyciągnęłam sobie, no to sobie myślę, nie, za czarno już będzie po prostu w tej szafie. Także dzisiaj ten płaszczyk, on może na mnie nie za dobrze się prezentować, dlatego że gdzieś mnie bardzo mocno pogrubia. Wygląda w nim jak goryl, ale Myślę, że Wy dacie radę go jakoś fajnie wystylizować. I moi kochani, mam jeszcze do niego kochane kobietki, mam do niego jeszcze pasek. Także możecie sobie się tutaj związać z, y, i będzie Wam mm, komfortowo. Tak jak zechcecie, tak będziecie sobie ten płaszczyk nosić. Także to już wszystko w dzisiejszym filmie. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam udanych zakupów. Zachęcam też wszystkich do subskrybowania właśnie mojego kanału. Klikajcie również w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam Was również do śledzenia mojego Instagrama, Facebooka, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.